Znajdujemy się przed kościołem Świętej Trójcy u Ojców Franciszkanów. Za nami już praktycznie Adwent, bo już ostatni tydzień. Trwają tutaj przygotowania do świętowania Bożego Narodzenia. W tle widzimy szopkę, która będzie towarzyszyła nam przez cały okres Bożego Narodzenia tutaj przed kościołem. No i właśnie, skąd ta tradycja tutaj u Ojców Franciszkanów szopki, bo ta szopka to jest szopka inna niż we wszystkich kościołach, dlatego że będą tutaj żywe zwierzęta.
Witam, pochwalony Jezus Chrystus. Skąd żywa szopka? Bo taką pierwszą żywą szopkę zrobił, czy jak to powiedzieć, po raz pierwszy wykonał święty nasz ojciec Franciszek, założyciel. On to właśnie w Asyżu tak przeżył te święta Narodzenia Pańskiego, że aż zrobił tą żywą szopkę i dlatego my już tutaj tak samo jako franciszkanie chcemy tą tradycję podtrzymywać. Ta tradycja była przerwana, była przed kilku, kilku laty żywa szopka. Teraz drugi rok na nowo wróciliśmy do tej tradycji i cieszymy się, że to się w tej chwili udało zrobić. Planujemy, że będzie osioł, planujemy, że będą owce, koza jeszcze ma być. Myślimy, że być może też będą jakieś ptaki, gołębie. No i przede wszystkim cieszymy się, że odwiedzą nas tutaj parafianie z Kwidzyna, mieszkańcy Kwidzyna i z okolic. Między innymi przez to, że możemy dotrzeć drogą internetową. Szopka, te zwierzęta planujemy, że zostaną przywiezione w poniedziałek po obiedzie 23 i będą przez cały czas aż do 27, czyli przez Wigilię 24, przez pierwszy dzień świąt 25 i 26. Cały czas te zwierzęta tutaj będą nocowały. Planujemy też 25 około godziny 14 do 16 jakieś takie wspólne spotkanie. Może młodzież będzie chciała trochę śpiewać. Też między godziną 23 a 24, przed mszą świętą dla dzieci, tą wigilijną, na Narodzenie Pańskie, a pasterką o godzinie 24 też chcemy koncertować, młodzież chce koncertować przy tej żywej szopce.
Ale zwierzęta pojawią się jeszcze po raz drugi przy okazji Orszaku Trzech Króli i będzie to którego dnia i co wtedy będzie się działo?
Też planujemy 6 stycznia już 2014 roku Orszak Trzech Króli. Ten Orszak Trzech Króli wyruszy około godziny 13:30 sprzed katedry i trasą po Kwidzynie przyjdzie tutaj do żywej szopki.
A zatem zapraszamy do kościoła ojców Franciszkanów. Z nami był tutaj ojciec Marek, ojciec franciszkanin i zapraszamy, aby świętować ten czas, także odwiedzić tutaj to miejsce, pokazać dzieciom żywe zwierzęta, ale przede wszystkim wziąć udział we wszystkich tych wydarzeniach, które właśnie są przygotowywane na czas świąteczny.
Zapraszamy, żywe zwierzęta będą cały czas czekały. Zapraszamy Was wszystkich tutaj.